Cześć moi drodzy, witajcie na kanale z Martyna Kubisiewicz. Mam dzisiaj dla Was papaski, a więc łapka w górę i oglądamy. Tu mamy dzisiaj, będziemy robić dzisiaj lody, patrzcie, Polska. Jesteśmy, patrzcie jak pięknie. Tutaj sobie będziemy klikać, o. Tak wygląda. Tutaj możemy budować, robić i będziemy robić dzisiaj lody. Tak jakby lody, tak? No to tak. Chodzi nasza pierwsza klientka. Zgoda zamówienia. Tutaj chcę tak malinka, widzimy jakieś lodziki. Tutaj bita śmietanka, czekoladka i cuksy. Super zamówienko, bardzo takie lubię. Jak zawsze napiszcie mi, czy mnie dobrze widzicie. Mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie. I co, zaczynamy. Tak. Ona chce M. Mam lać, tak? No to lejemy. To gdzieś tak do połowy. Chciała malinkę. Połowę? Aha, malinkę. Tak. Chciała lodowy. Hop. Chciała. No i miksujemy. Miksujemy, miksujemy, miksujemy. I tutaj mamy dokładnie pokazane, do którą chcemy, żeby było. Czyli dotąd, tak? Chyba już zaraz powinno być. No i przekładamy. Świetnie. I teraz oczywiście bita śmietana. Tak trzeba trzeć jakby. I czekoladę jeszcze chciała. No to pychotka będzie. Troszkę mi się polało, ale na takie coś to ciężko lać. Mam nadzieję, że i tak jej się będzie podobać. Ze trzy wisienki, czyli raz, dwa. Pewnie niezbyt będzie się podobało. I finish. Nie wiem jak wy, ale ja bym sobie zjadła taki deserek w sumie. Jeszcze jest chyba bardziej taki lodzik. I uwaga, pani Mandy. Smakowało jej. No tutaj mamy 190, 98, 91, 1. No więc jest dobrze. I co dalej? Idzie tutaj jakiś kostek. Tak. Składamy od niego zamówienie. Tutaj chyba jakieś ciastko, czekolada. Tak samo bita śmietanka, czekolada, Oreo, wiśnia i Oreo. Bardzo fajnie, ja bym też chyba zjadła. Szczerze mówiąc, jak ja bym miała sobie wybrać, to wybrałabym Oreo. Zdecydowanie wybrałabym Oreo, ale wiadomo.
I już chyba tutaj dalej miks. Znaczy, a co tu jeszcze? A chyba to trzeba. A nie wiem, słuchajcie. Ona chciała to coś. A nie, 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 czekolada. Przepraszam, Boże. Jestem roztrzepana. I idziemy na miksera pierwszego. Nikt nie przyszedł. Jest to ostatni gość. Ostatnia osoba. Miksujemy, miksujemy, miksujemy. Nie wiem, czy słyszycie taką szelest jakby mikser ma, bo ja słyszę, ale nie wiem. Napiszcie mi, czy słyszeliście, czy nie, bo ja słyszę. Teraz bita śmietana. O, świetnie. Ach. I czekolada, czekolada, dużo czekolady. I dwa Oreo. I jedna wiśnia. Tą wiśnię tak naprzód. Okej, tak wygląda gotowe zamówienko. O, przepraszam, finish. Przyznam, że to nie jest moje ulubione papas, chociaż pierwszy raz w niego gram. Najbardziej lubię, zaraz wam powiem, 192, 186, to wiedziałam. Najbardziej jednak lubię, słuchajcie, te. Jak to się nazywało? Tart robienia. To jest moje ulubione, zdecydowanie. No, o, przepraszam was, mam czkawkę. 188 i 188. To całkiem dobrze. I idziemy dalej. No, szybciutko. Nową mamy panią. O, i mam jakieś ciasteczka. Fajnie. Fajnie, bo na plaży. Patrzcie, Polska, Polska, polska plaża. <laughs> I tak, idzie pani. Zapraszamy. No, to nowe ciasteczko. Wzięła czekoladę, blender. O Boże, bardzo was przepraszam, mam czkawkę. No i tak, idziemy. Great, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Boże, haha, dziwne. Ciacha. Źle, ale okej. Chciała czekoladę. Great. Great. I robimy. Nikt nie przychodzi. Boże, ja was tak strasznie przepraszam. Pan Matt. Matt. No szybko, Kostek, składaj zamówienko, bo mi się trochę spieszy. Szybko. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko, szybko. No to jeszcze trochę zrobię te drugie. Blisko. Teraz on chce to.
I chyba lodowa, czy coś takiego. I kolejny się będzie miksowało. Patrzcie, jak to dziwnie wygląda. Szybko, bo zaraz to trzeba zabierać. Pięknie. Nie wiem, czy wam... Trochę mi się... O, muszę nastawić obiektywek, bo mi się troszkę zepsuł. No i teraz układamy. Tak, on chce bitej śmietanki. Czy ona to chyba jest, ale okej. A, ładnie. Czekolady. I jedną wiś... O nie, nie, nie. Przepraszam, o Boże, słuchajcie, pomyliłam zamówienia. O nie. O nie, ale dobra, o Boże, chciała to samo, o Boże. Tylko tego nie chciała, tylko tam chciała jedną wiśnię jeszcze. Będę wam teraz tak czkakać. To trochę za długo, ale okej. Wiśnia i finish. Utach. 194, 195. Bardzo dobrze. Sprawdzę, czy nikt nie przyszedł. O, czekają w kolejce, o Boże. No szybko, szybko. Wisienka tutaj widzę. Fajnie. O, kolejny, ale szybko, bo mi się <laughs> zaraz to zepsuje. No pyszne, no już, już. Koniec, koniec. Dobrze, dobrze, nareszcie. Sprawdzę, czy nic mi się nie miksuje. Uff, nic. O Boże. Ale jednak na razie zajmuję się drugim zamówieniem. Trudno, ludzie sobie poczekają. Tak. Bita śmietana. Widzę, że prawie wszyscy chcą bitą śmietanę. Ja też bym chciała. No tak. Czekolada. Czekolatka. I wiśnia. Ale zanim jednak to już sobie nastawię dwa. Świetnie borówkowy. Dobrze, i od razu robię kolejny.
O, udało mi się. Zaraz tak. W czwartym zamówieniu chciałam malinową. No, blisko. Blisko, blisko. I czekoladę. No cóż, dobra. I to już się też robi. A ja wracam do robienia. Nikt już chyba nie przyjdzie. I to jest zamówionko drugie, finish. Pięknie. No i co pan powie? Mat. Mat. Powiedz mat. O, 78, 84, 80 i 100.